Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Ta drożyzna, ta drożyzna, skąd ona się wzięła? Między innymi z waszego nieróbstwa w zakresie transformacji energetyki. To, że dzisiaj uprawnienia kosztują osiemdziesiąt siedem euro w stosunku do dwa tysiące szesnastego, gdzie to kosztowały sześć euro, to wasz problem. Wyście nic nie zrobili w zakresie zmiany transformacji energetycznej. Zablokowaliście rozwój O Z E, wiatraków na lądzie, blokujecie fotowoltaikę w zakresie, w zakresie własnego taniego prądu. Nic w tym zakresie nie robicie. Nie wybudowaliście sieci energetycznej do obsługi tej fotowoltaiki. Panie ministrze, podpisaliście w maju bieżącego roku tak zwaną umowę społeczną na Śląsku z górnikami i obiecaliście co? Obiecaliście, że do końca września powołacie Fundusz Transformacji Śląska ustawą. Pytanie zasadnicze. Kiedy to zrobicie? Dziś mamy czternastego grudnia. Jakie środki finansowe na ten fundusz zabezpieczacie? Dziś nie doszacowaliście wpływów z emisji. Mówicie o piętnastu prawie miliardach złotych. Na co te pieniądze przeznaczacie? A przecież w tym roku to ponad dwadzieścia cztery miliardy złotych. A w przyszłym roku ile? trzydzieści, czterdzieści? Na co one pójdą? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.